Witam serdecznie Państwa. <clears throat> Mamy dwudziesty, trzydziestego maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. To jest rodzina wyrojona na początku maja. No i zobaczę, czy matka już czerwi. Tak. Rodzina wyrojona, co robi? Pracuje. Ale stąd na szczęście poszła tylko jedna rójeczka. To coś w ulu tych pszczół zostało. Coś w ulu tych pszczółek zostało, proszę Państwa. O, tu coś zbierają. No tę półnadstawkę muszę położyć do góry. Ramki szeroko były, proszę Państwa, szeroko były, były, były ustawione. No to było do poprawy po miodobraniu i tak zostało. Nie, tu nie było nawet robione miodobranie. Także te pszczoły coś ich robią tu. Ale zobaczymy, jaka sytuacja w gnieździe. Cholera jasna, to jest bardzo ciężkie. Co tu kurda jest grane? Plastry przylepione. Tak, plastry gniazdowe przylepione. Nie. I zobaczymy do gniazda. No chyba jest czerw, skoro rodzina pięknie pracuje. I tak mi się wydawało, że pod kratą ogrodową tu była matka. Szuka przestrzeni życiowej i chce poleźć wyżej. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wygląda. Masakra. No.
To co, coż by, cóż by chciały iść w rój już? No marne były na początku maja po wyrojeniu. Bez czerwiu. Ja cię sunę. Niech nie żartują, co mi po tych rójkach. No młoda matka pięknie zaczerwi, wszystko jajkami zaniesione. No i tu chyba trzeba będzie plasterki poprzenosić. No drodzy Państwo, dob-, dobrze to wygląda. I tu stosuję taką metodę, że ten ekran pójdzie od wylotka. Ograniczający wielkość ramek. No tu nie ma. Tu jest. No nie lubią takich nowszych ramek. Nie lubią. Tak, one od nich nie był brany miód, bo nic nie miały u góry. Kompletnie nic. I jakbym zaglądnął po miodobraniu, mało pszczół, czerwiu zero, no to wiedział, że poszła rójka. Pięknie zaniesiony cały plaster. Na taki komfort może sobie tylko pozwolić młoda matka. No i dużo młodej pszczoły. U nastawce nie miały pokarmu, ale miały pokarm w gnieździe. Do gniazda gromadziły sobie. I tego Afroamerykana, no cały zaczerwiony. Ja cię sunę. Nie da się ruszyć.
Mimo że pszczoły latają, to ta rodzina fajnie się prezentuje. Jedno pokolenie i rodzina pszczela odrodzona. Komórka w komórkę zajajczona. Ja cię sunę. Ja czy może tego Afroamerykana wyrzucę do góry. Trzeba im wstawić ramkę z wędzą z miodni. Niech coś pokombinują. No i tu miseczki matecznikowe i wszystko jajkami zarzucone. No matka wprost szaleje. Z jakim impetem idzie. Także na wiosnę, tym, że mi się w czas wyroiła, jej podstawą byłem bardzo rozczarowany. No i jajka. Lata po całym gnieździe. Jajka znosi. Tak, jajka. Jajka. Jajka, jajka. No dwa plastry będę chciał im włożyć, dwa przełożyć do góry. Ona już jest w takim stanie, żeby można było już jej wziąć czerw do zasilania innej rodziny, no ale znów nie ma te pszczoły nie wiadomo ile. Nie tak dawno tu było pusto, a teraz jest bardzo tusto. Zobaczymy co tu, jak im idzie ta robota.
No niezbyt ta ramka szczęśliwa, jak Państwo widzą. W środku ramki trutowa robota. Raczej to ramkę móc wyteleportować do miodni, bo ona nie zasługuje na to, żeby być w rodni. I proszę Państwa, w tej chwili kończę ten przeglądzik na wizji. Dwie ramki wycofuję, te co stoją na wierzchu, do miodni, a z miodni tu przekładam do gniazda. I tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.